Hej, kociarze! Zastanawialiście się kiedyś, na co wasz futrzasty przyjaciel czeka, żebyście zrobili przez całe jego życie? Spędzamy mnóstwo czasu próbując odgadnąć, czego nasze koty chcą, dekodując każde miałknięcie i ruch ogona. A co, jeśli powiem wam, że są proste rzeczy, które możecie robić, aby wasz kot czuł się kochany i rozumiany? Dzisiaj zagłębimy się w kocią psychikę, aby odkryć osiem rzeczy, które wasz kot chciałby, żebyście wiedzieli. To nie są typowe porady dotyczące opieki nad kotem. Mówimy o zrozumieniu subtelnych sposobów komunikacji kotów i budowaniu głębszej więzi opartej na wzajemnym szacunku i zaufaniu. Więc jeśli jesteście gotowi odkryć sekrety szczęśliwszej, bardziej harmonijnej relacji z waszym kotem, zapnijcie pasy. Wyruszamy w podróż do fascynującego świata kociej komunikacji i potrzeb. Zaufajcie mi, wasz kot wam za to podziękuje. Zacznijmy od klasyka powolne mruganie. To jedno z najbardziej fascynujących zachowań, jakie możemy zaobserwować u naszych kocich przyjaciół. Znacie to spojrzenie, którym wasz kot was obdarza? To, w którym powoli zamyka oczy, a potem je otwiera? To jest coś więcej niż tylko przypadkowy gest. To nie jest tylko oznaka senności, moi drodzy. To subtelny, ale potężny sposób komunikacji. To potężny sygnał zaufania i uczucia. Kiedy kot powoli mruga, mówi nam, że czuje się bezpiecznie i komfortowo. W kocim świecie zamknięcie oczu przed kimś to wielka sprawa. To jak powiedzenie: wszystko jest w porządku, ufam ci. Oznacza to, że czują się bezpiecznie i komfortowo w waszej obecności. To naprawdę wyjątkowy moment. Więc kiedy wasz kot powoli mruga do was, w zasadzie mówi: kocham cię, ufam ci, dobrze się z tobą czuję. To jest ich sposób na wyrażenie miłości. A teraz najlepsze. Możecie odwzajemnić to powolne mruganie. To jest jak mówienie: ja też cię kocham w kocim języku. To fantastyczny sposób na wzmocnienie więzi i pokazanie kotu, że czujecie to samo. To naprawdę może zbliżyć was do siebie. Po prostu spójrzcie na swojego kota. Powoli zamknijcie oczy na kilka sekund, a potem je otwórzcie. To takie proste, a jednocześnie tak znaczące. Możecie być zaskoczeni reakcją waszego kota. Często odpowiadają tym samym gestem, co jest naprawdę urocze. Nie bójcie się powtórzyć tego kilka razy, zwłaszcza jeśli wasz kot wydaje się być otwarty. To może stać się waszym codziennym rytuałem. To piękny, cichy język miłości, który może pogłębić waszą więź z futrzastym przyjacielem. To coś, co naprawdę warto spróbować. Więc następnym razem, gdy wasz kot obdarzy was tym powolnym mruganiem, nie gapcie się tylko bezmyślnie. Zrozumcie, co to oznacza. Odwzajemnijcie gest i patrzcie, jak wasza więź rozkwita. To naprawdę magiczny moment, który warto celebrować.
Dobra, porozmawiajmy o rozrywce. Wasz kot może mieć opinię leniucha i śpiocha, ale nie dajcie się zwieść. Pod tym puszystym futerkiem kryje się urodzony myśliwy, który potrzebuje stymulacji mentalnej i fizycznej. Koty domowe, szczególnie, potrzebują ujścia dla swojej energii i instynktów. Bez nich mogą się nudzić, frustrować, a nawet stać się destrukcyjne. I tu wkraczacie wy, moi drodzy. Musicie stać się dostawcami zabawy i emocji. Pomyślcie o tym w ten sposób. Na wolności wasz kot spędzałby dni na tropieniu zdobyczy, wspinaniu się na drzewa i eksplorowaniu swojego terytorium. Musicie odtworzyć te doświadczenia w granicach waszego domu. Jak to zrobić? Chodzi o wzbogacenie kociego życia. Zapewnijcie różnorodne zabawki, które trafiają w naturalne instynkty waszego kota. Drapaczki to absolutna konieczność, nie tylko dla pazurów, ale także dla gruczołów zapachowych. I nie zapomnijcie o zabawkach łamigłówkach z jedzeniem. Sprawiają, że posiłki są bardziej angażujące i satysfakcjonujące. Pamiętajcie, stymulowany kot to szczęśliwy kot. Bądźcie kreatywni, zapewnijcie mnóstwo okazji do zabawy i eksploracji i patrzcie, jak wasz futrzasty przyjaciel rozkwita. Zauważyliście kiedyś, jak wasz kot uwielbia ocierać się o was twarzą i ciałem? To jedno z najbardziej uroczych i fascynujących zachowań, jakie koty mogą wykazywać. Nie, nie tylko próbuje zostawić na was swój zapach, chociaż to też jest częścią tego. To zachowanie ma głębsze znaczenie, które warto zrozumieć. Angażuje się w zachowanie zwane ocieraniem się. To nie tylko sposób na oznaczenie terytorium, ale także na komunikację z innymi kotami i ludźmi. Ocieranie to sposób, w jaki koty znakują swoje terytorium zapachem. Każdy przedmiot, który ocierają, staje się częścią ich świata. Ale to także oznaka uczucia i sposób na stworzenie znajomego, komfortowego profilu zapachowego w ich otoczeniu. To ich sposób na powiedzenie, że czują się bezpiecznie. Widzicie, koty mają gruczoły zapachowe na policzkach, brodzie i czole. Te gruczoły wydzielają feromony, które są unikalne dla każdego kota. Kiedy ocierają się o was, zostawiają swój zapach, mieszając go z waszym, tworząc wspólny zapach, który mówi: jesteś mój, a ja jestem twój. To buduje silne więzi między wami. Jak więc powinniście reagować na ten uroczy przejaw uczucia? To proste. Wystarczy odwzajemnić ich miłość. Przede wszystkim nie odganiajcie ich. To może sprawić, że poczują się odrzucone i zdezorientowane. Zamiast tego odwzajemnijcie miłość, delikatnie głaszcząc je po policzkach i głowie. To sprawi, że poczują się docenione i kochane.
W zasadzie oddajecie przysługę, zostawiając swój zapach na nich. To wzajemne oznaczanie wzmacnia waszą więź. To piękna wymiana zaufania i uczucia, która wzmacnia waszą więź i sprawia, że wasz kot czuje się bezpiecznie i kochany. To coś więcej niż tylko zachowanie, to język miłości. Więc następnym razem, gdy wasz kot zacznie się o was ocierać, potraktujcie to jako komplement i oznakę głębokiego uczucia. To ich sposób na powiedzenie, że jesteście dla nich ważni. Porozmawiajmy teraz o zachowaniu, które może być zarówno urocze, jak i trochę bolesne – ugniatanie. To zachowanie, które wielu właścicieli kotów zna aż za dobrze. Wiecie, kiedy wasz kot wciska swoje łapki w wasze kolana, często z wysuniętymi pazurkami? To może być dość niekomfortowe, ale jest to coś więcej niż tylko przypadkowe drapanie. To może nie zawsze jest przyjemne, ale w rzeczywistości jest to oznaka zadowolenia i powrót do kocięctwa. Koty ugniatają, gdy czują się bezpieczne i szczęśliwe, co jest dla nich sposobem na wyrażenie miłości i zaufania. Kiedy kocięta ssą mleko matki, ugniatają łapkami jej brzuch, aby stymulować przepływ mleka. To zachowanie jest zakorzenione w ich wczesnym życiu i często przenosi się na dorosłość. To zachowanie często przenosi się w dorosłość jako mechanizm kojący i uspokajający. Dorosłe koty ugniatają, aby się zrelaksować i poczuć komfort, co jest dla nich naturalnym sposobem na radzenie sobie ze stresem. Kiedy wasz kot ugniata was, w zasadzie przeżywa na nowo te ciepłe, miłe uczucia bycia pielęgnowanym i zaopiekowanym. To jest ich sposób na powiedzenie, że czują się z wami bezpiecznie i szczęśliwie. Ale co, jeśli te pazurki wbijają się w waszą skórę? Może to być bolesne i nieprzyjemne, ale istnieją sposoby, aby sobie z tym poradzić. Po pierwsze, nigdy nie karzcie swojego kota za ugniatanie. To naturalne zachowanie, które przynosi im komfort, więc ważne jest, aby nie zniechęcać ich do tego. Zamiast tego spróbujcie położyć gruby koc lub ręcznik na kolanach, zanim pozwolą mu się ułożyć. To pomoże zminimalizować dyskomfort związany z pazurkami. Możecie również delikatnie przekierować jego uwagę na miękką zabawkę lub poduszkę, jeśli zacznie za bardzo używać pazurków. To może pomóc w ochronie waszej skóry, a jednocześnie pozwolić kotu na kontynuowanie ugniatania. Pamiętajcie, ugniatanie to naturalne i instynktowne zachowanie, które przynosi waszemu kotu komfort. To jest ich sposób na relaks i wyrażenie uczuć. Rozumiejąc jego pochodzenie i znajdując sposoby na radzenie sobie z sytuacją z pazurkami, możecie zmienić to w pozytywne doświadczenie dla was obojga. Dzięki temu wasza więź z kotem stanie się jeszcze silniejsza.
Koty mogą mieć opinię niezależnych i zdystansowanych, ale prawda jest taka, że pragną rutyny i przewidywalności. Tak jak my, koty czują się bezpiecznie, kiedy wiedzą, czego się spodziewać. Stała rutyna pomaga zmniejszyć stres i niepokój, tworząc bardziej harmonijne środowisko dla wszystkich. Jak więc wygląda dobra rutyna dla kota? Chodzi o konsekwencje. Karmcie swojego kota o tej samej porze każdego dnia, niezależnie od tego, czy jest to raz, czy dwa razy dziennie. Sprawdźcie, by zabawa była regularną częścią waszego harmonogramu, nawet jeśli to tylko dziesięć do piętnastu minut dziennie. I starajcie się być konsekwentni w swoich przychodach i wyjściach. Wiem, że życie bywa nieprzewidywalne i nie zawsze można trzymać się sztywnego harmonogramu, ale im bardziej konsekwentni jesteście, tym lepiej. Nawet małe zmiany w rutynie mogą wyprowadzić waszego kota z równowagi, prowadząc do stresu i potencjalnych problemów behawioralnych. Pamiętajcie, wasz kot polega na was w kwestii stworzenia stabilnego i przewidywalnego środowiska. Ustanawiając solidną rutynę, nie tylko zaspokajacie jego podstawowe potrzeby, ale także zapewniacie mu poczucie bezpieczeństwa i spokoju.